Nowoczesny zakład do produkcji spoiw cementowo-mineralnych w trakcie zaledwie ośmiu miesięcy wybudowało od podstaw Przedsiębiorstwo Gospodarki Wodnej i Rekultywacji. Spółka należy do grupy kapitałowej J S W. Zakład, który został dziś uroczyście otwarty, powstał w Czerwionce-Leszczynach na terenach należących do P G W I R.
Ta inwestycja jest zrealizowana w rekordowym czasie. Od podjęcia decyzji o budowie minęło osiem miesięcy, a trzeba sobie zdawać sprawę, że to nie chodzi tylko o fizyczną budowę, ale o uzyskanie pozwoleń na budowę, wykonanie projektu, przeprowadzenie przetargów, wszelkich certyfikatów dopuszczeniowych dla tego produktu, który będzie tutaj produkowany.
To jest właściwe tempo dla Jastrzębskiej Spółki Węglowej i właściwe dla tej inwestycji, bo ona jest strategiczna z punktu widzenia programu Efektywność, który prowadzimy, gdzie chcemy przede wszystkim zmniejszyć koszt wykonania metra wyrobiska.
Inwestycja warta jest trzy i pół miliona złotych netto. W zakładzie powstała nowoczesna, zautomatyzowana linia produkcyjna, do obsługi której wystarczy zaledwie dwóch pracowników. Inspiracją do powstania zakładu były doświadczenia spółki Lubelski Węgiel Bogdanka.
Mieliśmy bardzo duże zróżnicowanie tych spoiw na, na rynku, ceny były bardzo różne i jakość tych spoiw była też różna. W tej chwili, mając swój zakład, dajemy jasny sygnał, że będziemy mocnym graczem, jeżeli chodzi o, o, o ten obszar i będziemy mocno chcieli wpływać też również na koszt.
Na tą chwilę prowadzimy rozruch technologiczny, kalibrujemy urządzenia i planujemy dostawy gotowego spoiwa dla zakładów Jastrzębskiej Spółki Węglowej w połowie lutego bieżącego roku. Natomiast prowadzone są w tej chwili rozmowy przy zespole do spraw inwentaryzacji spoiw, abyśmy od połowy roku zaczęli produkcję i dostawę torkretów zarówno zwykłych, jak i zbrojonych.